Ja do ciebie chcę przychodzić.
Centrum Kultury i Turystyki w Iłży.
I forte nawet.
Forte.
Piosenka na pewno jest znana. Słowa napisała nasza pani Krystyna Mucha.
Niebo przejrzyste, słońce gorące, barwne motyle kryją się w cień. Obok fontanny wierzby płaczące dają nam zieleń, dają nam cień. Obok fontanny wierzby płaczące dają nam zieleń, dają nam cień. Przez filtrowane promienie słońca płaczące wierzby przeżary dzień. Na romantycznej małej ławeczce nasze spotkanie w upalny dzień. Na romantycznej małej ławeczce nasze spotkanie w upalny dzień.
I już rączki na razie chodzą, rączki, tylko jeszcze nóżki nie, ale od czegoś trzeba zacząć.
Minęły chwile niepowtarzalne, ciebie tu nie ma, pozostał żal. Została tylko pusta ławeczka, płaczące wierzby i biały szal. Została tylko pusta ławeczka, płaczące wierzby i biały żal. Ja tu powrócę miłości śladem, chociażby padał rzęsisty deszcz. Do romantycznej małej ławeczki i do płaczących zielonych wież. Do romantycznej małej ławeczki i do płaczących zielonych wież. Może i słońce ciebie odnajdzie wśród tych gałązek, co są niziutko. Może i słońce ciebie przywoła, tę moją miłość, co trwała krótko. Może i słońce ciebie przywoła, tę moją miłość, co trwała krótko.
Wyszła na ulicę, z trudów prawie krzyczę, sama nie wiem, czego chcę. Nagle ktoś podchodzi w samym środku Łodzi i bezczelnie pyta mnie, czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle, czy będzie ci ze mną lepiej lub gorzej, może spróbować chcesz. Czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle, czy będzie ci ze mną lepiej lub gorzej, sama przekonasz się. Nie chyba śniła, ale się zgodziła, od tej pory minął rok. Chociaż rok się znamy, nadal się kochamy, myślę o nim dzień i noc. Nie ma co odwlekać, szybko czas ucieka, ktoś musi zrobić ten krok. Jak ci wpadł do oka jakiś fajny chłopak, podejdź i zapytaj go. Czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle, czy będzie ci ze mną lepiej lub gorzej, może spróbować chcesz. Czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle, czy będzie ci ze mną lepiej lub gorzej, sama przekonasz się. Już tyle dziewcząt odjeżdżało z naszego osiedla, ale nikt nie kochał mnie tak bardzo, jak ja kochałem siebie. I jedno pytanie zostało. Czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle? Tu musiałem coś powiedzieć, dlatego że był taki przerywnik muzyczny długi. Dlatego tak na bieżąco. I refren. Czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle, czy będzie ci ze mną lepiej lub gorzej, może spróbować chcesz. Czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle, czy będzie ci ze mną lepiej lub gorzej, sama przekonasz się. I podwyższamy. Czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle, czy będzie Ci ze mną lepiej lub gorzej, może spróbować chcesz. Czy będzie ci ze mną dobrze, czy będzie ci ze mną źle? Czy będzie ci ze mną lepiej lub gorzej, sama przekonasz się. Sama przekonasz się. Sama przekonasz się.
Witam panie serdecznie. Chciałam zapytać, jak długo panie już działają tutaj u nas w Iłży?
Tutaj działamy 3 lata.
Jesteśmy młodym kołem.
A czy młodzież garnie się? Bo jak panie założyły koło, to czy ono się rozszerzyło?
Tak, rozszerzyło się po roku czasu się rozszerzyło. Mamy bardzo mieszane towarzystwo i starsze kobiety, które nam doradzają, że tak powiem, i sprzedają swoje przepisy już takie z dawien dawna, sprawdzone od swoich babć. Ale mamy też bardzo dużo, na przykład w tym roku dopisało się młodzieży kilka dziewcząt takich 18-19-letnich, także rozwijamy.
Super, czyli młodzież jest chętna, podoba im się takie właśnie regionalne dania, bo widzę, że tutaj panie przygotowały same smakołyki. Proszę opowiedzieć, co mamy ciekawego, smacznego tutaj na stole.
Przede wszystkim mamy smalec z pajdą chleba, mamy bigosik, ale tak, oczywiście ogórek kiszony, ale i idziemy na nowoczesność i są deserki.
A ogórek kiszony, możemy liczyć na ogórek? Super, to proszę mi powiedzieć, co to za deserki.
Mieliśmy wcześniej trzy rodzaje, ale już jeden nam
Takie smaczne, że się rozchodzą.
nie. Mamy Raffaello i karmelowe.
O, pyszności.
Ale no niestety panny Koty już tak, panna Kota znikła pierwsza.
A ciasto, bo widzę takie piękne ciasto.
No, ciasta mamy mieszane. Mamy od tradycyjnego królewicza po Stefankę, po nowość z ananasem, sernik klasyczny i coś z brzoskwiniami, ale nie wiem. I z budyniem, tak, któraś z pań naszych.
Któraś z naszych pań, <laughs> tak. To była niespodzianka od jednej z naszych pań.
Bo rozumiem, że panie tutaj tylko reprezentują, dlatego panie są w czwórkę, ale tak, to koło, ile właśnie jest członkiń dokładnie?
31 członkiń.
Ojej, to bardzo dużo.
I członk mamy również mężczyzn, na przykład jeden pan właśnie takie zajmuje się rękodziełem. Mamy różne ozdoby wykonane właśnie deski, na których serwujemy nasze dania, no i takie ozdoby, które zdobią nasz stół.
Super, bardzo śliczne to jest. A proszę mi powiedzieć, czy jak zamek już ruszy, to czy panie będą się wystawiać, będziemy mogły tam skosztować pań wyrobów?
Tak, będziemy oczywiście, będzie przygotowane coś pysznego.
Za każdym razem będziemy się starali jakąś niespodziankę przygotować, także zapraszamy serdecznie.
Podobno mamy być 3 razy.
Super, bardzo się cieszymy. Ja myślę, że jak najwięcej razy, bo te pyszności naprawdę wyglądają wspaniale. Bardzo paniom dziękuję i życzę wszystkiego dobrego na dalsze lata pracy.
Dziękujemy również, do zobaczenia wszystkiego.
Dziękujemy.
No to
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na dzisiejszym przeglądzie twórczości Koła Gospodyń Wiejskich. Chciałam zapytać, jak nazywa się Państwa koło?
My jesteśmy kołem z Jasieńca Górnego i Iłżeckiego, bo jest też koło na Dolnym Jasieńcu, więc żeby nie było nieporozumień. Działamy od 2018 roku jako stowarzyszenie, a później zarejestrowaliśmy się, bo są również mężczyźni w naszym kole, w Agencji Restrukturyzacji. Liczy nasze koło w tej chwili 35 członków, bo jest też w naszym zespole 5 panów.
No właśnie widzę tutaj reprezentację.
Tak.
Nasz zespół, bo Koło Gospodyń ma zespół śpiewający, jak tutaj widać w załączeniu. I ten zespół ma nazwę imienia Józefa Myszki, tak jak tutaj to Centrum Kultury, bo kontynuujemy tradycję regionu właśnie w tym zespole i kontynuujemy zespół Józefa Myszki, który był założony w Jasieńcu w 60. latach przez samego Józefa Myszkę, tak.
Super, bardzo super. A proszę mi powiedzieć, czy te stroje to panie same szyły, czy były zamawiane? Jak to wygląda?
Stroje tutaj z należytą starannością i sumiennością zostały odtworzone jako stroje z tego regionu mirzecko-iłżeckiego przez panią po Akademii Sztuk Pięknych, która zajmuje się właśnie szyciem takich strojów ludowych i właśnie odnosi się i kolor naszych zapasek i spódnic do tego regionu, z którego my pochodzimy, i nawet te paski tutaj, które mamy naszyte na naszym gorsecie, też jest nieprzypadkowa kolejność.
Tak, bo są czerwone jeszcze pod spodem spódnicy.
Jest to odtworzony strój ze stroju właśnie z zespołu Józefa Myszki z lat 60.
Tak samo widzę tutaj motyw w koszulach, tak? Ten sam, który...
Tak, u mężczyzn też. Taki właśnie to jest ten siutarz tak zwany.
Proszę mi powiedzieć, czy młodzież garnie się w ogóle do tego, żeby wstąpić w takie stowarzyszenie, w koło gospodyń?
Wszystko robimy, żeby zachęcić młodzież i robimy warsztaty kulinarne na przykład, gdzie młodzież ze szkoły podstawowej w Jasieńcu gotowała w przeszłości z nami, jak również młodzież wykonywała z nami ozdoby świąteczne według tej tradycji ludowej na Wielkanoc czy na Boże Narodzenie.
Super. A proszę mi powiedzieć, czy mają Panie jakiś taki swój super specjał, dzięki któremu są Panie właśnie znane?
Oczywiście, że tak i wynikło to podczas Smaków Iłży, które zorganizował przed pandemią pan burmistrz. Zapraszamy pana burmistrza do nas tutaj na wywiad. Tak, pana burmistrza zapraszamy. I właśnie podczas tego festiwalu Smaków Iłży no, wypłynęła taka potrawa, wspólnie tu uzgodniona z kołem, porka. I przepis na tą porkę zna tutaj Teresa. O proszę.
To proszę opowiedzieć, co to jest ta porka?
Porka to jest danie tradycyjne, wiejskie, zrobione z ziemniaków i mąki zaparzanej. I to szybko się ugniata I tyle.
Nie, a okrasa.
Ale tak.
Ale czy to jest tak jak kopytka, czy to jest takie puree?
Tak, coś podobnego do kopytek, ale jednak inne w smaku. No i do tego okrasę się robi ze słoninki albo z boczku i z cebulką.
Drugim naszym specjałem są pierogi. Tu jest mistrzyni od pierogów. Proszę, Danka, powiedz, jak się pierogi robi. No bo najlepsze.
No właśnie, proszę powiedzieć, co to za pierogi? Czy ruskie, czy z mięsem?
To znaczy nie, no my robimy raczej mięsko, kapustka, grzybki bardzo często robimy, no bo to muszą być różne smaki, prawda? Bywa tak, że robimy i owocowe pierogi z borówką, czy z czarną jagodą, czy no jeszcze tam truskawka na przykład, też nam się wychodzi to i po prostu lubimy to robić.
O, super. Dobrze, a drodzy Państwo, proszę mi powiedzieć, czy jak zamek ruszy, to już będziemy mogli zjeść właśnie te pyszne potrawy. Będą Panie się wystawiać?
Powiedz. Tak, będziemy się wystawiać, bo tutaj już pan burmistrz i pan dyrektor z Domu Kultury zaplanowali z Centrum Kultury i Turystyki zaplanowali takie imprezy i my jako koło będziemy się wystawiać na zamku, panie burmistrzu, tak?
Tak, wszystkich zachęcamy, bo to jest najlepsze jedzenie od tego koła gospodyń wiejskich.
No.
Super, no to chyba lepszego zachęcenia nie potrzebujemy. Na pewno będzie smacznie, więc zapraszamy, jak tylko zamek ruszy. Tam będziemy mogli skosztować pysznych potraw przygotowanych między innymi i przez panie z koła gospodyń Jasieniec i Iłżecki Górny Jasieniec.
Iłżecki Górny. Tak. Ale zapraszamy również na festiwal Józefa Myszki, bo tutaj mamy specjalistów z tego starego zespołu Józefa Myszki i tutaj jest przedstawiciel, pan Szczepan, tak, który był w tym zespole Józefa Myszki.
Szczepan Krakowiak.
Mamy tutaj państwo Jarych, Ule i Bogdana, którzy też śpiewali w zespole. Lidia śpiewała w zespole, Basia, Ala, także, która jest naszą solistką i też dzisiaj wystąpi.
To czy często...
Pan Sławek Kurek. Także
A czy często Państwo właśnie występują, jeździcie na jakieś występy, żeby rozpromować właśnie tą tradycję iłżecką?
głównie występujemy tutaj u nas w Iłży, ale też bywaliśmy i w Skaryszewie, bo przez lokalną grupę działania były organizowane imprezy. Tak, myślę, liczymy na naszego pana radnego, że też nam tam gdzieś załatwi jakieś wyjazdy. Także tak, zostanie menadżerem.
A zostanie menadżerem. Dobrze, bardzo.
Trasa koncertowa po Stanach Zjednoczonych będzie.
O, super, tak.
Nie. Wystarczyło po naszym powiecie.
Ja do ciebie chcę przychodzić, powiedz, Maniu, kochasz mnie.
A ty do mnie możesz chodzić, ale kochać to nie, nie.